W niektórych krajach można spotkać pięcioosiowe ciężarówki. W Holandii, Szwajcarii, Finlandii czy w Szwecji. Właśnie w tej ostatniej Volvo oferowało pięcioosiowy model FMX. Jak go wspomina nasza redakcyjna koleżanka i koledzy?
Pół wieku temu Volvo promowało swoje samochody ciężarowe przewrotnie brzmiącym hasłem „Jedź tak, jakbyś go nienawidził”, co miało wskazywać na to, że są to pojazdy, które zniosą wszystko. Z całą pewnością taki był ówczesny FMX.
Przygotowany do najtrudniejszych zadań model na 5 osiach z układem napędowym 10x4 miał ładowność aż 44 tony.
Samochód wyposażono w 500-konny silnik z niebagatelnym momentem obrotowym wynoszącym 2,5 tysiąca Nm. Z 13-litrową jednostką napędową współpracowała zautomatyzowana skrzynia biegów iShift ze specjalnymi opcjami oprogramowania dla pojazdów budowlanych.
Wyobraźcie sobie, że dopuszczalna masa całkowita sięgała 66 ton. Kierowane osie przednie miały 18, dwie napędzane tylne 26, a oś wleczona 16 ton nośności. Skrzynia samowyładowcza miała 27 metrów sześciennych objętości, a więc tyle, ile naczepa wywrotka.
Oj, coś czuję, że chciałeś ją wypełnić po brzegi i z górką. Dobrze, że ci nie dali tego zrobić.
Jak to w samochodach budowlanych zwykle bywa, zastosowano zawieszenie na stalowych resorach. Z przodu parabolicznych, z tyłu konwencjonalnych 11-piórowych. Ramę pojazdu wykonano z profili o grubości ścianki 8 mm.
Na pochwałę zasługiwała wersja z jedną leżanką, wykonana w taki sposób, że jej wnętrze ułatwiało sprzątanie, co w pojeździe do takich zadań ma naprawdę bardzo ważne znaczenie. Warto też wymienić wygodny fotel z podłokietnikami, automatyczną klimatyzację oraz ogrzewanie postojowe.
Producent oferował aż 850 odcieni lakieru, jakimi można było pomalować pojazd, podkreślając przy tym, że wszystkie są zielone, ponieważ malowanie odbywało się w specjalnej ekologicznej lakierni. Tylko po co tyle kolorów? To ciężarówki, a nie paznokcie.
A właśnie, że paznokcie. W Szwecji przecież mnóstwo kobiet pracuje za sterami ciężarówek.
A niech mają coś od życia i swój ulubiony kolor o numerze 839 na kabinie Volvo. Nie żałuj im. Bardziej od gamy kolorów dziwiło jednak coś innego.
No właśnie, tego FMX-a wyposażono w tachograf cyfrowy, jakby sugerując, że można tym samochodem poruszać się po drogach publicznych. Pewnie w niektórych okolicznościach można, ale jego naturalnym środowiskiem pracy są kopalniane wyrobiska.
Można by się było doszukiwać usprawiedliwienia obecności tego tachografu, na przykład wyprawą do serwisu. Ale nie roztrząsajmy tego tematu. Ważne, że taki FMX robi lepszą robotę niż niejedno wozidło sztywnoramowe.
Pięcioosiowe ciężarówki kopalniane często używane są w miejscach, gdzie gabaryty są zbyt duże. Gdy na przykład po drodze ładunku znajduje się tunel, rzecz zupełnie normalna w górach.
Podobne ograniczenia mogą się pojawić także w miejscu pozyskiwania urobku. Ale Volvo chodziło o coś innego. Chciało zaoferować tańsze rozwiązanie niż mało seryjne wozidło z równie unikalną maszyną. Jest to globalnie tańsze rozwiązanie, ale dzięki niemu Volvo zatrzymuje klienta u siebie i nie puszcza go do konkurencji.
No, Sherlocku, imponujesz dedukcją. Ale dlaczego nie widzimy tego typu pojazdów w Polsce?
Bo wozidła nie poruszają się po drogach publicznych. To po pierwsze.
Bo kamieniołomy w Polsce nie są tak ogromne jak w Skandynawii, ani tak rozległe jak kopalnie w Australii, Azji, Afryce czy Ameryce. I tam sprzedają się te pojazdy. To po drugie.
Po trzecie, w mniejszych kamieniołomach wystarczają do pracy zwykłe wywrotki, gdyż transport wewnętrzny zapewniają taśmociągi.
A po czwarte, nie ma dwóch jednakowych kopalń i trudno jeden do jednego przenieść rozwiązania logistyczne z jednego miejsca w drugie. Każde wyrobisko jest kalkulowane pod względem kosztów i technologii osobno. I tyle.
Powiedział, co wiedział. Ale taka jest prawda. Ważne, że Volvo FMX dobrze nadaje się do takich zastosowań. Gdyby nie miało solidnej konstrukcji i silników, taka konwersja nie miałaby szans powodzenia. Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wspomnienia bohaterów niedawnych czasów.